Najpotężniejsza modlitwa. Pomódl się tylko raz, a Bóg zacznie działać natychmiast. Drogi Ojcze w niebie, modlę się za osobę, która teraz to czyta. Niech każdy dzień listopada będzie napełniony Twoim błogosławieństwem w każdej sferze jej życia. Niech jej modlitwy zostaną wysłuchane, a cuda zaczną się dziać. Proszę Cię, Panie, o Twoje przełomy w finansach, w relacjach, w zdrowiu. Wznieś nad nią niebiańską tarczę ochronną i zatrzymaj każdy atak złego. Niech Twoi aniołowie ją otaczają i strzegą od wszelkiego niebezpieczeństwa. Idź przed nią, Panie, prowadź jej kroki, daj jej jasność, odwagę i pokój w sercu. Modlę się w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu lub napisz do mnie cześć przez numer widoczny na ekranie. Pomodlimy się razem, abyś mogła, mógł doświadczyć Bożej obecności, znaleźć siłę w trudnościach i zobaczyć cuda w swoim życiu.